W dłoniach pęk kluczy, w głowie tekst huczy. Wybierz jedną z dróg, gdzie służy ci wiek luby. Wybierz mnie, bo nie odnajdziesz mnie z guby. Zostaje życie ci wśród przepychanych gruby. Się im przeciwstawię, dumny paw, lekko struty. Gdzieś tkwisz na rozdrożu, gdzie kroki dyktują nuty. Jak się wyrwa stąd, gdzie się nie ruszę, wyrwa stąd. Zagubione klucze walają się po ziemi, szok. Chciałbym pootwierać je, nic to nie zmieni. Tło, tylko obserwuję to, nie uczestniczę. Aktor dno, rola życia, zapalnicze, jak to szok. Szczere emocje w walce kontra bank, to top, być jak Batman bot, bo ja chcę wam dać coś, nie jak Van Bam kop. Być gotowym bandaż, wszystko mnie przerasta, chcę odpocząć wanna komp. Jak asasyn wyjmę asa ci karta w dłoń. Do tej wiary skok, klucz do bramy, wchodź. Wiary skok.